Radosne dzień dobry prosto z Medyni. Dzień dobry, z kawką Was witam. Mam nadzieję, że miło i radośnie rozpoczynacie dzień. Chociaż tak sobie myślę, gdzie to lato, kiedy to lato, jak tutaj zrobić, żeby się wygrzać, nie? Ja mam zawsze taką potrzebę ciepła i wygrzania się w promieniach słońca. Uwielbiam dosłownie. Ale pogoda nam nie przeszkadza w budowaniu naszej codziennej radości, więc dlatego się też włączam, co prawda z balkonu, już nie schodzenia po trawie dzisiaj, ale jestem. Wszystkim powiedzieć radosne dzień dobry. Od tego, jak sobie mówimy dzień dobry, bardzo dużo zależy od tego, jak mówimy sobie dzień dobry nawzajem, ale też jak sami sobie mówimy dzień dobry. Kiedyś, pamiętam, taka Marianka powiedziała z Ukrainy, powiedziała do mnie, coś tam witałyśmy się, rozmawiałyśmy i ona mówi, już nie pamiętam w jakim kontekście, ale mówi tak jej językiem, kakoj priwiet, takoj adwiet. Chyba nie poprzekręcałam. <laughs> Ja mówię, co ty, Marianka, co to znaczy? Ona mówi, że jakie przywitanie, takie pożegnanie. Jakie przywitanie, takie pożegnanie. I tak sobie zaczęłam o tym myśleć i pamiętam, że doszło do mnie, że jej, ile w tym jest racji, czyli z jaką energią, na przykład, nie wiem, wchodzisz do pracy, nie? To z taką też potem przez cały dzień ci towarzyszy, prawdopodobnie, nie? Oczywiście, że to się może zmienić i to też jest dobre, ale jak dużo zależy od energii wstępnej. I jak dużo też zależy od energii wstępnej rano, można by powiedzieć, pomyśleć. Więc radosne dzień dobry z kawką o poranku nam wszystkim, bo jak wspomniałam, rozpoczynamy dzień sami ze sobą, na przykład przed lustrem w łazience <laughs> najczęściej, ale też pomiędzy sobą. I to, jak się nawzajem też witamy, to ma na nas wzajemny wpływ. Nieraz można tego doświadczyć, dajcie znać, że spotykasz kogoś, kto jest taki radosny, entuzjastyczny i tak, nie wiem, i tak, taki energiczny i ci się zaczyna udzielać ta energia, nie? A czasami spotykasz kogoś, kto narzeka, jest smutny i narzeka i krytykuje i cię to czujesz, że osłabia i za chwilę nie wiesz dlaczego, ale tej energii jakoś masz trochę mniej, nie? I teraz nie chodzi o to, żeby też nie zajmować się swoimi problemami, bo one były, są i pewnie będą i trzeba się czasami <laughs> nimi zajmować, ale też ważne jest, żeby pamiętać o tym, że ta energia się nam nawzajem udziela. Więc ja mówię radosne dzień dobry z kawką, przerzucę troszeczkę na trawkę i dzisiaj tylko podzielę się takim malutkim epizodem z mojego życia, który myślę tak sobie, że może komuś też bardzo pomóc. Mi na przykład osobiście bardzo pomaga, nawet sobie uświadomienie tego epizodu, ponieważ nie, muszę się z wami widzieć. Bo dzień dobry, widzę już Iwonkę, panią Mirosławę, jak cudownie. Dziewczyny, Bardzo lubię książki rozwojowe i w ogóle rozwój osobisty i czas w moim życiu, w którym dopiero się dowiedziałam, że jest coś takiego jak świadomość, podświadomość, świadomość peryferyjna, że w naszej świadomości odbywają się, to jest tak jakby części umysłu, że tak powiem, ale to oczywiście nie jest takie proste, żeby tam je podzielić na dwie części, ale można tak ogólnie powiedzieć, że w części świadomej naszego umysłu odbywają się wszystkie nasze świadome decyzje, zachowania świadome, czyli przemyślane, racjonalne, zanalizowane, takie intelektualne, bym powiedziała. O. A w podświadomości jest całe nasze życie emocjonalne, czyli zapisane wszystkie doświadczenia, emocje, wszystkie nasze historie bolesne, radosne, najbardziej bolesne. Takie zapisy mamy, które budują potem nasze właśnie przekonania o nas samych i w tej podświadomości odbywa się takie życie, którego my nie kontrolujemy, ale ono kontroluje nas. Czyli zapisana jest nasza samoocena, nasz obraz siebie, obraz świata, obraz innych ludzi, obraz Pana Boga, obraz możliwości, czyli stopień, jak siebie na przykład oceniam, co mogę, czego nie mogę, co mi wolno, do czego się nadaję, co jest możliwe w moim życiu, kim jestem, jaki jest świat, jak złożony, jak funkcjonuje, jakie są w nim możliwości, jacy są ludzie, czy są dobrzy, czy są źli. Często mamy przekonania, że ludzie to są tacy, śmacy, owacy, więc tylko tak podaję dla przykładu, bo te wszystkie nasze nieświadome myśli i przekonania są właśnie czymś, o czym na co dzień nie pamiętamy, że nami kieruje, ale nami rzeczywiście steruje każdego dnia. I teraz do czego zmierzam? <laughs> Zmierzam do tego, że gdy nie jesteśmy właśnie tego świadomi, to po pierwsze pozwalamy nieświadomie, bezwiednie temu nami kierować i nazywamy to losem, a po drugie nie mamy mocy wpłynięcia na to i żadnej zmiany tego. Bo jeśli ja na przykład w dzieciństwie zapisałam sobie obraz siebie, że jestem do niczego, tak? Bo jestem brzydka, mam odstające uszy, jestem wyrzutkiem społeczeństwa, jestem inna niż wszyscy, brzydkim kaczątkiem, nic nie umiem, do niczego się nie nadaję i w ogóle nic nie osiągnę. No to jeśli nie wiem, że to mam w sobie zapisane, to po prostu się temu bezwiednie poddaję i nazywam to losem. A jeśli wiem, że coś takiego się we mnie zapisało wskutek jakichś doświadczeń, okoliczności, sytuacji, zapisałam sobie taki obraz siebie i jestem teraz dorosła i wiem, że to się we mnie po prostu zanotowało jak na twardym dysku komputera. To Mając świadomość właśnie tego, że istnieje ta podświadomość i w tej podświadomości są te różne <laughs> zapisy, to co ja mogę zrobić? Mogę na to zacząć wpływać. I to jest coś, co zaczęłam robić kilka lat temu, chociaż bywa, że nie jest naprawdę łatwo, bo się okazuje, że te zapisy są takie głębokie i takie czasami utrwalone, no bo jak przez lata całe utrwalasz jakieś przekonanie o sobie, to ono jest tak mocno zapisane, że potem choćbyś wstała rano i powiedziała, jestem wspaniała, <laughs> no to nie uwierzysz w to. Chyba że masz jakieś doświadczenie, które ci zmieni, takie radykalne, skrajne, nie wiem, super ekstra jakieś, nie wiem, osiągnięcie na przykład, które zmiękczy to przekonanie o tobie i zacznie ci pokazywać troszkę inny obraz siebie. Ale to rzadziej się zdarza. Najczęściej bywa, że po prostu zaczynamy tę pracę, czasami żmudną pracę zmieniania tego obrazu siebie. I pamiętam, gdy ja kilka lat temu zaczęłam po pierwsze rozumieć, że to, co o sobie myślę, nie musi być jedyne i ostateczne i prawdziwe. W ogóle wcale nie musi być prawdą, że ja jestem taka, jak myślę. I to zaczęłam chcieć to zmieniać, bo zaczęłam rozumieć, że ja mogę, wpływając na to, że mogę to zmienić i że wpływając na to, żeby to się zmieniło, to zmienia się, za tym pójdzie zmiana mojego samopoczucia i życia. No bo słuchajcie, no jak można się czuć, myśląc o sobie źle? No nie ma, to jest logiczne, że czujemy się adekwatnie do tego, co myślimy. Więc nie można czuć się świetnie w swoim życiu, w swoim ciele, w swojej skórze. Nie wiem, góry przenosić, tak? Mieć radość, entuzjazm i mówić radosne dzień dobry wszystkim. I jeśli mamy w środku taką ranę nielubienia siebie, nie? Niskiej samooceny. I więc gdy zaczęłam rozumieć, że jeśli chcę się inaczej czuć w swoim życiu, inaczej żyć, to muszę zacząć od tego obrazu siebie. I zaczęłam z nim pracować i rzeczywiście zaczęło się to tam powoli zmieniać. Powoli zaczęłam rozumieć, że to nie do końca jestem prawdziwa ja, taka jak myślę. Że trochę coś we mnie jest może nawet dobrego, że jakieś mam jednak te talenty, że jednak coś tam potrafię. Moje na przykład zadowolone klientki, gdy zaczęły dziękować, że im dobrze dobrałam kosmetyki, że teraz lepiej wyglądają, że się zaczęły, nie wiem, uczyć malować na moich filmikach i że coraz lepiej im wychodzi, że nie wiem, jakaś ostatnio też pani mówi, że dostała komplementy, dlatego że pomalowała się pod moje wskazówki, zrobiła coś inaczej niż do tej pory i lepiej w tym wygląda. I wiecie, I to są takie małe rzeczy, które no dodają tych skrzydeł i tego takiego fajnego uczucia, że jednak tam coś wiem, czymś się mogę podzielić i ktoś może na tym skorzystać i do czegoś mogę się przydać i komuś mogę pomóc. Jednak jest fajne. Jednak ten mój obraz siebie jest trochę lepszy. Powinien być troszkę lepszy, nie? I to teraz dlaczego to mówię? Teraz cały klucz tego wywodu. Dlaczego to mówię? Ponieważ właśnie czasami jak tak bardzo, bardzo, bardzo jest to tak bardzo zakorzenione, że aż od dzieciństwa do, nie wiem, ja mam teraz 48 lat, a od około 10 lat dopiero wiem o tym, że jest świadomość, podświadomość, świadomość peryferyjna, że są przekonania, że jest samoocena, że i w ogóle cała ta wiedza dopiero od 10 lat jest w moim życiu. Czyli ile lat utrwalałam tamto przekonanie, tamte myśli. Całe mnóstwo, nie? Prawie 40 lat. I teraz, mimo że już tyle lat buduję siebie, jakby, że tak powiem, tak? Buduję to nowe przekonanie o sobie i tę nową wiarę w siebie, no bo już też zrozumiałam, że na niewierze w siebie nikt z tego nie ma zysku. W sensie nie chodzi o zysk ekonomiczny, ale korzyści żadnych. Ani moje dzieci nie mają z tego nic, że mama siebie nie lubi, ani mój mąż z tego na pewno nie ma nic, że mama siebie nie lubi, ani ja sama nie mam z tego nic, że się nie lubię, że mam taki obraz siebie. No po prostu nikt na tym nie korzysta. To jest tylko coś, co niszczy. I teraz zmierzam do tego, że ostatnio miałam taką sytuację, że moja klientka bardzo zadowolona, wiecie, często są zadowolone klientki, ale nie wszystkie klientki są takie wylewne, żeby tak od razu, wiecie, dziękować i komplementować, ale ta jedna pani, taka bardzo ją polubiłam, napisała do mnie po oglądaniu moich filmików i ta pani była taka bardzo dystyngowana, taka elegancka, taka, wiecie, taka jak lubię też takie kobiety, które właśnie tylko zawsze ja jeszcze przerabiam dystans i problem <laughs> czucia się gorszą, ale to jest mój właśnie problem. Ale do czego chcę powiedzieć, że ta pani mnie tak zachwycała tą swoją elegancją, taką właśnie dystynkcją. Jest taką kobietą, jaką ja zawsze chciałam być, czy chcę być, czy mi się po prostu podoba taki obraz kobiety. I ta pani zadowolona z doboru kosmetyków, z wykonania sobie makijażu, zachwycona, zaczęła właśnie mi dziękować, komplementować, że jestem profesjonalna, że jestem specjalistką w tym, co robię, że robię to doskonale i tak dalej, i tak dalej. I wiecie, Choć nie pierwszy raz, bo przecież jak wspomniałam, mnóstwo jest moich klientek, które dziękują i które rzeczywiście po dobrze dobranych kosmetykach i tam kilku lekcjach makijażu rzeczywiście są zadowolone i tak dalej. Ale ta pani zrobiła to tak w taki jeszcze, jeszcze bardziej celebracyjny, nie wiem, czy jest takie słowo, sposób. I teraz ja się zaczęłam czuć niewygodnie. I teraz o tym doświadczeniu chcę wam właśnie powiedzieć. Zaczęłam czuć się bardzo niewygodnie i tylko dzięki temu, że już teraz mam trochę taką świadomość takiej samoobserwacji, mogę taką samoobserwację prowadzić i mam troszkę taką większą świadomość tego, co się we mnie dzieje i nie poddaję się temu już tak bardzo bezwiednie jak kiedyś, to po pierwsze, ta informacja, co się we mnie zadziewa, była dla mnie bezcenną informacją mówiącą o tym, że Dorotka, Dorotka, wcale nie jesteś taka zbudowana, jak sobie już myślałaś, że jednak te przekonania zakorzenione głęboko, głęboko sprzed lat jeszcze w tobie są. I teraz pamiętam, jak nawet sobie pomyślałam, Boże, gdyby ta pani wiedziała. I teraz słuchajcie, bo to jest coś niesamowitego. Ja sobie pomyślałam, Boże, gdyby ta pani wiedziała, kim ja naprawdę jestem. Czujecie potęgę? Jak mocne to było dla mnie doświadczenie. Jak mocne to było dla mnie i przerażenie, taka mieszanka uczuć, i przerażenie, i rozczarowanie, i żal wynikający z głębin dosłownie siebie, w których jeszcze jest niska samoocena. Jeszcze jest niska samoocena. I teraz dzięki temu, że potrafiłam sobie to właśnie po pierwsze uświadomić, po drugie zrozumieć, po trzecie mogłam właśnie coś z tym zrobić, czyli sięgnąć do siebie tak głębiej i troszeczkę dać sobie, uwaga, leczącej empatii, leczącego współczucia, bo nic tak nie leczy jak współczucie i miłość do siebie, jak empatia, jak takie zrozumienie. I teraz nie chodzi o to, żeby mieć do siebie współczucie i w pozycji ofiary się stawiać, tylko żeby po prostu się tak ukochać, że tak powiem. Bo pamiętam, że wtedy tak się po prostu wręcz, Boże, Dorotka, i takim, aż się tak wzruszyłam, bo mi Wiecie, się uruchomiła taka miłość do siebie, że ja jej ciągle potrzebuję. Jak w dzieciństwie. To jest takie jakby w nas jest ciągle, nawet w dorosłym życiu, wewnętrzne dziecko. Czyli my sami, same jako małe dziewczynki, mali chłopcy, chyba gdzieś tam ta wiedza psychologiczna mówi, że w wieku od 2, nie wiem czy do 7 mniej więcej lat, wtedy zostaje w nas takie wewnętrzne dziecko, czyli dziecko, które potrzebuje takich emocji, jakich potrzebowało w tamtym czasie, zaspokojenia tych emocji. Czyli dziecko z właśnie z takimi zapisami w sobie z tamtego czasu. I teraz, gdy to wiemy i wiemy, że to małe dziecko po prostu potrzebuje przytulenia i miłości, to jako dorośli ludzie, dorosłe kobiety możemy temu swojemu dziecku to dać. I dlatego dzielę się tą chwilą, tym doświadczeniem, bo jestem przekonana niestety, że większość z nas potrzebuje tego przytulenia się i ukochania i zrozumienia i uleczenia jakichś właśnie takich doświadczeń związanych z tym, że wskutek nich zaniża nam się samoocena i to jest bolesne. Niska samoocena jest czymś, co boli i potrzebuje właśnie tego uleczenia. Empatia, zrozumienie jest najbardziej leczącym narzędziem, że tak to nazwę. Pamiętam, jak byłam chyba 2 lata temu w Dallas, to z firmy Mary Kay, byłam w Dallas w centrum, tylko to jeszcze powiem, bo to było dla mnie takie doświadczenie, które mnie płakałam przez to. <laughs> I byliśmy tam z innymi też dyrektor Mary Kay w centrum, w centrali firmy w Dallas w Teksasie. I pierwszy raz w ogóle byłam w Stanach i gdy po powrocie dostałam takie pytanie, jakie jedno doświadczenie przywożę, to właśnie takie doświadczenie przywiozłam, że gdy tam byłam i spotkałam się, byłam na obcym terytorium, wśród obcych ludzi, w obcych okolicznościach i w ogóle w obcej <laughs> sytuacji, w obcym języku i tak dalej. Ale przez te wszystkie dni, kiedy tam byłam, doświadczałam miłości innych. Doświadczałam miłości bliźniego, czyli dosłownie każdy, nawet obce, nie wiem, inne konsultantki, dyrektor z innych krajów, bo to było takie jakby z kilku krajów seminarium, ludzie przyjeżdżali.
bo Mary Kay jest na prawie 40 rynkach świata. I obcy wszyscy, ale wszyscy byli dla siebie mili, wszyscy się dla siebie uśmiechali, wszyscy po prostu się chcieli przytulać, ściskać, tworzyli jakby jedną wielką rodzinę. To się działo jakoś tak, nie wiem, <laughs> dziwnie samo, cudownie. I pamiętam, że aż płakałam z tego wzruszenia, że doświadczyłam tyle miłości, będąc obcą w obcym kraju, z obcym językiem, w obcych okolicznościach, w obcej sytuacji i tak dalej. Więc i wróciłam po tym doświadczeniu, po tym wyjeździe wróciłam taka uzdrowiona i umocniona bardziej niż wyjechałam, niż było jak wyjechałam. Dlatego to mówię, bo to jest moje też doświadczenie, które daje przykład i potwierdzenie na to, że miłość, empatia, zrozumienie leczy. Miłość, empatia, zrozumienie od innych, ale też miłość, empatia, zrozumienie od samych siebie. Więc tym wywodem <laughs> rozpoczynam dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że też jest dla Was wzmacniający, bo to ma być radosne dzień dobry, to ma być dzień dobry przebudzające świadomość, to ma być dzień dobry, które daje refleksję i dzięki tej refleksji właśnie wygeneruje tę miłość i to zrozumienie. Popatrzę na komentarze. Monia pisze, świadomość otwiera nas na lepsze jakościowo życie. Absolutnie. Dziękuję. A Sylwia pisze, a nie, Monika pisze, Sylwia Grzeszczak, cieszymy się z małych rzeczy, cieszymy się z małych rzeczy, bo klucz do szczęścia w nich zapisany jest. Tak, dokładnie. Tylko czasami w życiu bywa, że jak w tej właśnie podświadomości, tym sercu serc, tym takim naszym sanktuarium, bo tam decyduje, tam jest źródło, tam się toczy, po prostu tam padają jakby decyzje o naszym życiu. To jak tam jest źle, to nawet z małych rzeczy się nie cieszymy zwykle. Nie cieszymy się, że jest Jezus, tylko nie widzimy, popatrzcie, jaka jest pogoda, to jest późna jesień, a gdzie jest lato, się pytam, nie? <laughs> Ale właśnie i tak się cieszę, że trawa ma taki kolor, że nie wiem, że w ogóle wstał dzień, że ptaszki śpiewają, że nie wiem, że mamy piątek, że za chwilę, nie wiem, co dzisiaj będę robić, co dzisiaj się spotkam, że koleżanka ma urodziny, że coś tam, będą fajne wydarzenia, że mamy relacje. Wiecie, to są małe, codzienne rzeczy, których normalnie, gdy nasza podświadomość jest tak zaśmiecona i zatoksyczniona, nie mogą mieć miejsca. Dlatego jest tak ważne przyjrzeć się swojej podświadomości, a żeby uświadomić sobie, co jest w mojej podświadomości, warto, uwaga, zacząć obserwować swoje reakcje i swój język.
I można naprawdę dojść do wniosków, które pozwolą się przebudzić i uleczyć, jeśli tego potrzeba. Całuję, wszystkiego dobrego, rozgadałam się trochę za bardzo. Dobrego dnia. Kto chcesz o tym pogadać, to oczywiście służę z radością. Zawsze porozmawianie też daje jakąś tam, nie? Takie nowe spojrzenie. Dobrego dnia. Pa, dziękuję, że jesteście.